Tomaszowscy radni obradowali podczas czterdziestej pierwszej sesji. Podjęto piętnaście uchwał.
Sesja, mogę powiedzieć, że była spokojna, merytoryczna. No, jak zawsze w punkcie interpelacji wnioski radnych, to tutaj była dyskusja szeroka, ciekawa, tematyka różna, no ale to już szczegóły będą w protokole i pana prezydenta dodatkowo pójdą, a część odpowiadali panowie prezydenci, natomiast na bieżąco, natomiast inne jeszcze jakieś tam zapytania zobowiązali się, że dadzą na piśmie. Następne dwie uchwały to zwykle standardowe zmiany w budżecie, jak również w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak wiemy, tutaj z, z upływem czasu zmienia się realizacja budżetu, zmienia się również finansowanie, czyli tutaj dotyczyło zmian po stronie dochodów i wydatków, zwiększenia i zmniejszenia. No, szczegóły pani skarbnik omówiła i te uchwały zostały również podjęte. Ważną też uchwałą, o którą, którą nawet referował pan prezydent Rafał Zagozdon, to było, była uchwała w sprawie udzielenia w dwa tysiące czternastym roku pomocy finansowej dla powiatu tomaszowskiego na realizację zadania przebudowa ulicy Świętego Antoniego na odcinku od Mościckiego do ulicy Granicznej. Tutaj jest to najładniejsza, największa ulica w centrum miasta. Wspólne działania powiatu i miasta dotyczą tych zagadnień, gdzie będziemy mogli pozyskać środki zewnętrzne, około wartość tam około jednego miliona prawdopodobnie, no tak z wstępnych szacunków. Drugie jeszcze uchwały dotyczyły zmian w składzie osobowym Komisji Pomocy Społecznej, jak również, również Komisji Rewizyjnej. No, jeden z radnych złożył taką prośbę i Rada uwzględniła jego prośbę i uchwały zostały podjęte. Ponadto trzy projekty uchwał zostały przygotowane przez Komisję Rewizyjną. Dwa, dwie, dwa, dwie uchwały zostały podjęte w takim zakresie, że przy, uchwały zostały, będą przekazane sprawy do rozpatrzenia według właściwości. Pierwsza dotyczy przekazania do Urzędu Gminy Miasta Tomaszów, a druga do Samorządowego Kolegium Odwoławcze, Odwoławczego. I jak jeszcze te uchwały, które pan prezydent dodatkowo wprowadził, to są podjęcie uchwały w sprawie zmiany prawa własności nieruchomości gruntowej należącej do miasta Tomasza Mazowieckiego, Tomaszowa Mazowieckiego, należących do osoby fizycznej położących, położonych w Tomaszowie przy drodze krajowej. No tutaj była dyskusja w tym zakresie, trochę kontrowersyjnych pytań, ale w sumie niejednogłośnie, ale została ta uchwała podjęta. I uchwała wyrażenie zgody na zawarcie Umowy najmu lokalu użytkowego w budynku położonym przy ulicy Świętego Antoniego pięćdziesiąt pięć. To tyle mniej więcej projektów uchwał. Jest to w sumie piętnaście uchwał, które zostały podjęte przez Radę Miejską. Na dwadzieścia cztery punkty. Mi się wydaje, że nie tak, nie tak najgorzej, jeśli chodzi o liczbę.
Uchwałą Rady nadano też tytuły Zasłużony dla miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Do grona zasłużonych dołączyli Jerzy Wojniłowicz, wybitny pedagog, historyk geografii, długoletni prezes Polskiego Koła Historycznego w Tomaszowie, społecznik, autor wielu publikacji naukowych oraz Bogusław Drozdowski, związany ze sportem, emerytowany nauczyciel i trener, działacz społeczny, samorządowiec, inicjator budowy wielu obiektów sportowych na terenie miasta. Obie uchwały radni przyjęli jednogłośnie. Statuetki uhonorowanym zostaną wręczone podczas miejskich obchodów Dnia Nauczyciela czternastego października w Ośrodku Kultury Tkacz.
Dodatkowo na zakończenie sesji głos zabrali przedstawiciele dzielnicy, tam Piaskowa, Kaczka. Czym tam problem?
No to oni, oni problem mieli, bo byli też u mnie, pana przewodniczącego, pewien zakres prac, który obejmuje ten, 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 ten teren, drogi, kanalizację chyba.
Zapomniana dzielnica.
No może częściowo tak, dlatego byli u nas, jak z, z przedstawionej informacji byli u prezydenta, ale już jakieś zielone światełko jest w tunelu, że ten teren będzie.
Mają tam swojego przedstawiciela, radnego Goździka, który do tej pory niewiele zrobił.
No mają, no trzeba go, trzeba go będzie zaktywizować, żeby, albo może aktywizuje się, tylko no, nie za bardzo medialnie, że tak powiem.